Witam wszystkich serdecznie. Zobaczcie, co ciekawego będzie się działo w najbliższym czasie w Mysłowicach. Jest to program Nie Przegap, Magdalena Warchoł. ósmego i dziewiątego luty to ważne dni tego roku dla Hospicjum Cordis, a dokładniej dla Kąska Cordis. Pod hasłem Hospicjum na start artyści, politycy i samorządowcy ponownie spotkają się na jednej scenie podczas spektakli Igraszki z Diabłem w sali koncertowej Muza w Sosnowcu i w Mysłowickim Moku. To właśnie dzięki nim dochód w całości wesprze budowę Kąska Cordis, czyli Centrum Opieki Wytchnieniowej Hospicjum Cordis, które powstaje w Mysłowicach na Brzezince. Zapraszam wszystkich Państwa do Moku na Grunwaldzkiej na kolejną edycję wystawy fotografii pod tytułem Mysłowiczanie. Wystawa rozpocznie się wernisażem dziewiątego lutego o godzinie osiemnastej, a podziwiać ją można do trzydziestego pierwszego marca. Na wystawie zaprezentowany będzie przegląd fotografii z działalności Kamieńskiego i Włodarskiego w warsztacie, ich wyroby oraz nawiązania do filmów, w których wykorzystywano wykonane przez nich rekwizyty, na przykład znany wszystkim Janosik. W sobotę w godzinach od dziewiątej do dwunastej instruktorzy MOSiR zapraszają na trzygodzinny dance maraton, który odbędzie się w hali na Bończyku, podczas którego będzie możliwość naładować akumulatory i zadbać o swoje ciało. Każda godzina to inny styl. Na początek zaplanowano power body, potem płaski brzuch, a następnie pilates, czyli dla każdego coś miłego. Wstęp bezpłatny, zapraszamy. Skoro luty, to i walentynki. Wyjątkowo z tej okazji zapraszamy Państwa na wydarzenie, które odbędą się w tygodniu, a dokładniej we wtorek zapraszamy na walentynkowy bal karnawałowy, który odbędzie się na lodowisku w Parku Słupna. Ice Party to wyjątkowa zabawa, tym razem w stylu filmu Powrót do przyszłości. Zapraszamy wszystkich zakochanych do wspólnej zabawy oraz osoby samotne, może dzięki tej imprezie już nie będziesz sam. Zapraszamy. Gdzie jeśli nie w Mysłowicach najlepiej dać się porwać hipnotyzującym dźwiękom gitary? Walentynki dobrze brzmiące w Moku na ulicy Grunwaldzkiej w środę o godzinie osiemnastej trzydzieści. Mysłowicki Ośrodek Kultury proponuje spędzenie Dnia Zakochanych podczas koncertu zespołów Roboty na Wysokości, Lab i songwritera Marka Mantry. Podczas wydarzenia na zakochanych czekać będą dodatkowe atrakcje. Bilety dostępne na portalu Kup Bilecik. Zapraszamy. Sprawdźmy, co nowego w Go Kino. Jak ukradłem sto milionów? Zwariowana polska komedia, która odpowiada na pytanie, jak ukraść sto milionów i przetrwać.
Obydwoje wiemy, że zależy ci tylko na pieniądzach.
Chcę tylko wiedzieć, czy cokolwiek z tego, co mi powiedziałeś, było prawdą.
Kocham cię. To zawsze było prawdą.
Wielka miłość i wielka kasa w filmie Jak ukradłem sto milionów. Od dziewiątego lutego tylko w kinach.
Miłość jak miód to obyczajowa komedia o dojrzałej przyjaźni dwóch kobiet, którym się wydaje, że już nic ciekawego je nie spotka. Czyżby?
Najsłodsza komedia walentynek.
Słuchaj, poznałam tego twojego sąsiada. Strasznie dziwny.
Baw się dobrze.
Będę.
Miłość jak miód. Tylko w kinach od dziewiątego lutego.
Emma i Czarny Jaguar to ujmująca opowieść o przyjaźni między młodą dziewczynką a dzikim zwierzęciem. Film porusza ważne tematy takie jak ochrona środowiska i szacunek dla natury. Wspaniałe krajobrazy i emocjonujące przygody sprawiają, że ten film jest idealnym wyborem dla całej rodziny.
Mam przyjaciółkę, ma na imię Hope. Jest w niebezpieczeństwie.
W polskiej wersji językowej Roxana Węgiel.
Że niby kumpluje się z jaguarem?
Emma i Czarny Jaguar. Tylko w kinach.
Do wygrania mamy podwójne zaproszenie do Go Kina. Wystarczy, że pod programem napiszecie, który film Was interesuje i oczywiście krótko opiszcie dlaczego. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.